Cześć, tu Inga ze Skrivanek i mega się cieszę, że jesteś dzisiaj tutaj ze mną. Kontynuujemy dalej nasze tryby warunkowe. Porozmawialiśmy sobie już o trybie zerowym, o trybie pierwszym oraz drugim. Czas na tryb ostatni, czyli trzeci. A jeśli jesteś tutaj nowy, koniecznie sprawdź poprzednie filmiki, żebyś w pełni mógł zrozumieć, o czym dzisiaj mówimy. A jeśli już to zrobiłeś, to zapewne wiesz, że tryb zerowy mówi o czynnościach stałych i faktach. Tryb pierwszy mówi o możliwych, prawdopodobnych czynnościach i sytuacjach w teraźniejszości i przyszłości. Tryb numer 2 mówi o nieprawdopodobnych i niemożliwych sytuacjach również w teraźniejszości i przyszłości. Natomiast tryb trzeci to takie gdybanie, gdybanie na temat przeszłości, na temat tego, co się wydarzyło albo mogło wydarzyć w przeszłości. I o ile w języku polskim tłumaczymy te zdania w taki sam sposób jak tryb drugi, czyli tryb drugi i tryb trzeci w języku polskim będą brzmiały bardzo podobnie, to zapamiętaj, że każdy z tych trybów jest bardzo indywidualny, ma inne zastosowania i w języku angielskim będzie brzmiał zupełnie inaczej. No to jak wygląda ten tryb trzeci? A następująco rozpoczynamy od if, później mamy past perfect, przecinek, podmiot, would have, czasownik w trzeciej formie i resztę zdania. Czyli if you had asked me for help earlier, I would have lent you a hand. Jeśli poprosiłbyś mnie o pomoc wcześniej, pomogłabym Ci. Or if you hadn't been so arrogant, she wouldn't have turned you down. Jeśli nie byłbyś taki arogancki, ona by Cię nie odrzuciła. Dodatkowo podam Ci teraz listę słówek, których możesz korzystać w trybach warunkowych i które zastąpią Ci if. As long as, o ile, unless, jeżeli nie, gdyby nie, o ile, to takie zaprzeczone if, when, kiedy, assuming or assuming that, przypuszczając, że, supposing or supposing that, również przypuszczając, że, provided or provided that, zakładając, że, in case, w przypadku, on condition or on condition that, pod warunkiem, że. Także jeśli chcesz urozmaicić swój język, koniecznie korzystaj z tych słówek i pamiętaj, że więcej darmowych i ciekawych treści znajdziesz na naszym kanale, ale koniecznie odwiedź naszą stronę internetową, bo to tam znajdziesz kursy językowe, które pomogą Ci nauczyć się języka obcego tak na maksa. Także korzystaj, póki możesz, a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia, cześć!